League of Legends. Ta drużynowa gra strategiczna jest chyba znana każdemu, przynajmniej ze słyszenia, bo kto o niej nie słyszał? Celem jest współpraca z sojusznikami i zniszczenie Nexusa przeciwników znajdującego się w środku bazy przeciwników, zanim przeciwnicy zniszczą wasz. Niby proste, ale dość skomplikowane. Szczególnie jeśli weźmiemy pod uwagę fakt, że ponieważ League of Legends jest grą drużynową, to granie w nią bez drużyny jest absolutnie niemożliwe. Aczkolwiek znajdą się jacyś uparci bogowie, którzy mimo wszystko będą próbowali wygrać, mimo że od samego początku nie grają jako członkowie drużyny, tylko jako soliści. Dzisiaj dostaną sobotni łomot. Ahoj, MateuszSSJ8 z tej strony i kolejna porcja żartów w stylu Twoja matka jest tak gruba. Postanowiłem, że tym razem wrócę do League of Legends w związku z tym, że aktualnie są Mistrzostwa Świata i opowiem wam kolejne żarty, w których to występują postacie właśnie z tej gry. W związku z tym, że są to kawały w temacie League of Legends, tym razem Brody nie będzie miał tu żadnych kawałów ze swojego kanału, ponieważ nie ma u niego żadnych kawałów w temacie League of Legends. Inaczej jest z polskim żukiem chaosu, którym to będę się posiłkował, jeśli nie mam pomysłu na kawał.
Aczkolwiek z racji tego, że on zrobił kawały w stylu Gragas jest tak gruby, to pozwolę sobie je zmienić na Twoja matka jest tak gruba, bo przecież o czymś jest to zestawienie kawałów, prawda? W każdym razie, by już dłużej nie przedłużać, lecimy z pierwszym kawałem. Między 30 września a 4 października tego roku zapewne niektórzy z Was widzieli jednego charakterystycznego osiłka, który dźwiga tylko i wyłącznie gigantycznych rozmiarów tarczę. Jeden z jego kolegów doczekał się akurat kawału, który jest dosyć osobliwy i udowadnia, jak często błędem jest niezastanawianie się nad swoimi działaniami. Oraz przypomina, jak kolega tego osiłka raz został przez jednego maga bitewnego wręcz wdeptany w ziemię. Twoja matka jest tak głupia, że grając Tryndamerem wbijała się w Karthusa. Tak, to jest bardzo poważny błąd. Pierwsze przykazanie w League of Legends. Słyszał ktoś o nim? Jeśli nie, to oto żart ukazujący, czym grozi niezastosowanie się do niego. Oczywiście w pewnych grach. Twoja matka jest tak głupia, że goniła Singeda. Mówią, że jeśli dostajesz sobotni łomot od Yasuo, Aatroxa czy Kaina, to najwidoczniej nie umiesz na nich grać.
I że to samo mówią o Blitzcranku. Niektórzy gracze niekiedy mają problemy z niektórymi przeciwnikami w taki sposób, że przybiera to formy absurdalnych sytuacji, jak na przykład sytuacja, która kiedyś mnie spotkała, kiedy w drużynie przeciwnej był Teemo i akurat Z z mojej drużyny musiał się z nim mierzyć. Niniejszy żart dokładnie opisuje całą tę sytuację. Twoja matka jest tak ślepa, że chciała zgłosić Teemo za to, że ten oszukuje, bo ciągle i ciągle wchodziła w jego grzyby. Grajcie jako drużyna i wygrywajcie jako drużyna. Każdy, kto czytał oficjalną stronę poświęconą League of Legends, zapewne zna to hasło. Są jednak gracze, którzy nie mają o nim dobrej uwagi. Ba, mógłbym stwierdzić nawet, że mają je kompletnie w poważaniu. Raczej głęboko w poważaniu. Ale zazwyczaj w wielu grach są kary za opuszczanie towarzyszy. Ale nie wiem, czy komukolwiek zdarzyła się taka sytuacja, jak w niniejszym żarcie. Twoja matka jest tak brudna, że po jednym wyjściu z gry w środku rozgrywki została zbanowana na zawsze. Oglądając różne kreskówki, zapewne nieraz widzieliście ten moment, kiedy bohater próbuje na przykład podnieść kotleta z kuchenki szpatułką, ale szpatułka wygina się tak, że nie trafia nią. Nieważne ile razy próbuje. Jak się okazuje, sama szpatułka nie ma ochoty dotknąć kotleta.
Ten powtarzający się w wielu kreskówkach motyw, z którym SpongeBob Kanciastoporty, bo tam to było, nie był pierwszy, ma również jedną śmieszną rzecz, z powodu której przydałoby się zrobić oparty na tym kawał. No i oto on. Twoja matka jest tak brzydka, że Nunu i Willump nie są w stanie trafić jej śnieżkami, bo co Nunu rzuci, to samo skręca i omija twoją matkę. Ostatnio w League of Legends pojawił się jeden bohater, który potrafi ukraść umiejętności mające wpływ na dalszą grę. Technicznie rzecz biorąc, kseruje on umiejętności, ale cóż. W każdym razie o nim właśnie wymyśliłem kawał, z którym właśnie teraz was zapoznam. Twoja matka jest tak głupia, że gdy Sylas trafia ją swoim ultem, nie przejmuje żadnej umiejętności na własny użytek. Mówią, że przeciwko Bogu nie należy walczyć. W League of Legends jest jednak trzech upadłych boskich wojowników, którzy są grywalnymi postaciami, aczkolwiek mianem wojownika tylko jeden z nich został określony. I właśnie ten jeden doczekał się kolejnego kawału, który wam opowiem. Twoja matka jest tak gruba, że Aatrox nie jest w stanie nałożyć na niej twardej kontroli tłumu. Ani ją podrzucić, ani przykuć. W ciągu tego sezonu jeden z bohaterów doczekał się reworka, w wyniku którego niestety stracił możliwość pozyskania chowańca przez zabicie przeciwnika.
A ten kawał jest właśnie o jego wersji sprzed reworku i dotyczy jednego z jego tekstów rzucanych właśnie wtedy. Twoja matka jest tak głupia, że była pierwszym graczem w League of Legends, do którego Mordekaiser powiedział: wystarczy kliknąć raz, głupcze. Jeden z molochów jest taki dziwny, że raz zdarzyło mu się zapomnieć własnego imienia tylko dlatego, że nie mówił go często. To też teraz często je mówi i dzięki temu je pamięta. Jego owy kawał dotyczy i z niego dowiecie się, kto to. Tym bardziej, że opowiem ten kawał tak, jak on by go opowiedział.
Twoja matka tak głupia, że Mundo mądrzejszy niż ona.
Strzelcy są słabi. Powód wiadomy. Muszą zaczynać ze wspierającym u swojego boku, szczególnie na ich linii, gdzie od początku toczą się walki 2 na 2. Aczkolwiek nie potrzebują zazwyczaj wspierającego, jeśli idą na jakąś solo pozycję, o ile mogą na nią iść, bo wiadomo, Teemo możemy pójść do dżungli, ale Miss Fortune lepiej nie. Odnośnie tej drugiej postaci, to mam jeden niniejszy kawał odnośnie grania nią. Twoja matka jest tak słaba, że przez jej gry Miss Fortune została permabanem zaraz po Zedzie. Powód? Mroczne ostrze. No i tym zamroczonym jak Summoner's Rift podczas ulta Nocturna akcentem kończymy dzisiejsze zestawienie kawałów w stylu Twoja matka jest tak gruba.
Upewnijcie się, że obejrzeliście inne filmy na moim kanale. Nie tylko poprzednie filmy z tej serii, ale również let's playe. I usłyszymy się w następnym filmie. MateuszSSJ8 żegna was wszystkich. Cześć!